Pomoc Bliska Tobie to nieodpłatna pomoc prawna, nieodpłatne poradnictwo obywatelskie oraz edukacja prawna. Usługi świadczone są na terenie naszego powiatu. Osoby dotknięte problemem prawnym, osobistym, rodzinnym znajdą wsparcie dzięki konsultacjom. Z pomocy może skorzystać każdy, kto nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej i złoży stosowne oświadczenie. Serdecznie zapraszam.
Na terenie powiatu głogowskiego nieodpłatna pomoc prawna świadczona jest w kilku punktach. W Głogowie, w budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Sikorskiego i w Miejskim Centrum Wspierania Rodziny przy ulicy Folwarcznej. W Kotli po taką pomoc należy udać się do budynku Gminnego Ośrodka Zdrowia przy ulicy Krzyckiej. A w Nielubi pomoc obywatelską, a także prawną uzyskamy w punkcie zlokalizowanym w szkole podstawowej.
Polecam nieodpłatne poradnictwo obywatelskie, obejmujące m.in. porady dla osób zadłużonych oraz porady z zakresu spraw mieszkaniowych. Z takiego poradnictwa mogą Państwo skorzystać w szkole podstawowej imienia Komisji Edukacji Narodowej w Nielubi.
Jestem wiceprezesem Stowarzyszenia Inicjatyw Społecznych Wsparcie Inicjatywa Rozwój z siedzibą w Górze. Prowadzimy tutaj punkt nieodpłatnego świadczenia nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Punkt ten jest troszkę inny niż punkt świadczenia nieodpłatnych porad prawnych, chociaż występujemy tutaj jako doradcy obywatelscy, ale jesteśmy również prawnikami.
Przede wszystkim ta nieodpłatna pomoc prawna polega na tym, że informujemy o aktualnym stanie prawnym, o możliwości też uprawnieniach bądź też obowiązkach osoby, która się u nas pojawi. Dodatkowo możemy sporządzać też projekty niektórych pism, tak. Także tutaj zależy w zależności, co dana osoba potrzebuje. Dodatkowo możemy bardzo dobrze ukierunkować też, co będzie potrzebne na późniejszych etapach danego postępowania, tak? Bo w zależności od tego, czy to jest to postępowanie sądowe, czy jest to postępowanie administracyjne. Bardzo dużo przypadków jest takich, że osoby przychodzą i nie wiedzą po prostu, jak się poruszać w tego typu kwestiach. Także doradzamy, jaka dokumentacja w sprawie będzie potrzebna, co należy jeszcze zrobić przed rozpoczęciem danej sprawy, czy też przed faktycznym rozwiązaniem tego problemu prawnego.
Warto przygotować się do takiej porady prawnej, zabrać ze sobą dowód osobisty, a także całą dokumentację związaną z daną sprawą. Wtedy łatwiej będzie odnieść się do już konkretnego problemu prawnego. W praktyce porady prawne najczęściej udzielane są osobom z zakresu prawa pracy, prawa administracyjnego, prawa cywilnego, prawa spadkowego, a także szeroko rozumianych problemów związanych z użytkowaniem lokali, a także uprawnieniami konsumentów.
Nasza pomoc to jest głównie wsparcie takiej osoby i wskazanie jej sposobu rozwiązania tego problemu samodzielnie. Nie możemy takiej osoby reprezentować w sądzie, chyba że już poza tym projektem. Natomiast w tym projekcie chodzi o to, żeby wskazać tej osobie, jak ma sobie poradzić z problemem prawnym. Nie ma rejonizacji, także tutaj przyjeżdżają zarówno osoby z samej Kotli, z okolic, jak i z Głogowa.
Na wizytę należy się umówić telefonicznie lub za pośrednictwem poczty elektronicznej.